Dagmara Siemińska, zapraszam na Kwadrans radnego. Dzisiaj naszym gościem jest radna miasta stołecznego Warszawy, pani Alicja Żebrowska. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Pani Alicjo, ustawa z 2011 roku nakazuje, aby szpitale przekształciły się w spółki lub zostały zlikwidowane. Czy to dotyczy tylko szpitali, które mają złą sytuację finansową, czy wszystkich szpitali?
Nie, to dotyczy szpitali, które są zadłużone. Ustawa mówi, że do 1 października 2013 roku, czyli w ciągu 3 miesięcy od sprawozdań finansowych, jakie muszą złożyć placówki, samorząd ma obowiązek albo pokryć straty szpitali, albo je zlikwidować, albo przekształcić. Ponieważ w budżecie w 2013 roku pani prezydent Hanna Gronkiewicz-Waltz nie zapisała żadnych pieniędzy na pokrycie strat szpitali, więc z tego wynika jasno, że będą te szpitale komercjalizowane. W ogóle mówi się, że rok 2013 będzie rokiem przekształceń i rokiem komercjalizacji w związku z tym zapisem w ustawie.
A co to oznacza dla pacjentów?
Dla pacjentów to oznacza różne rzeczy, w zależności od tego, jaki szpital jest komercjalizowany. <clears throat> Ponieważ ja jasno widzę, że w tych działaniach pani prezydent w mieście stołecznym Warszawy nie ma spójności. W 2012 roku we wrześniu dostaliśmy propozycję, radni Warszawy dostali propozycję przekształcenia szpitala Praskiego i szpitala Świętej Zofii. No, szpitale tak zgoła, o tak różnej sytuacji finansowej. Szpital Świętej Zofii, który był w bardzo dobrej sytuacji finansowej, i Szpital Praski, który jest zadłużony na ponad 100 milionów, najbardziej zadłużony szpital w mieście. Więc jasno z tego wynika, że tu nie ma planu, tylko jest jakieś szarpanie tych warszawskich szpitali. No, oczywiście głosami radnych Platformy Obywatelskiej te szpitale zostały przekształcone, skomercjalizowane. I teraz co to oznacza dla pacjentów i co to oznacza dla tych szpitali? Jeżeli chodzi o Szpital Świętej Zofii, to jest to szpital niezwykle popularny wśród pań, które rodzą. Jest to szpital dobry, szpital, który został przez miasto dofinansowany, rozbudowany i jest to absolutnie furtka do tego, żeby brać pieniądze za porody, żeby brać pieniądze za zabiegi, za bardzo...
Ale tak się dzieje rzeczywiście?
Tak, tak się dzieje. Ja mam nawet ostatnio bardzo dobry przykład, bo zgłaszają się do nas kobiety, które po prostu opowiadają, co tam się dzieje. Na przykład ma dziewczyna termin porodu poprzez cesarskie cięcie, bo są wskazania na 30 kwietnia i dostaje skierowanie, musi porozmawiać z anestezjologiem, co jest normalne przed takim zabiegiem. I dzwoni do przychodni przyszpitalnej i mówi jej się, że jest termin na 25 kwietnia, czyli na 5 dni przed porodem. No troszeczkę mało czasu. Natomiast jeżeli zapłaci, To ma za 2 dni termin. No to jest chyba jasne. Także jest to dla Szpitala Świętej Zofii to absolutnie była furtka do takiego jawnego brania pieniędzy za to, co powinno być zapewnione pacjentkom, bo są ubezpieczone. Przecież wszyscy płacimy ubezpieczenie.
A czy to spowodowało, że coraz mniej pacjentek zgłasza się do tego szpitala?
Znaczy tam wygląda to różnie, pacjentki się zgłaszają cały czas, natomiast to jest takie, dopóki szpital ma umowę z Narodowym Funduszem, no to nie może wziąć pieniędzy za sam poród, tak? Ale są takie badania okołoporodowe, za które właśnie już są brane pieniądze. Natomiast jeżeli chodzi o szpital praski, to nie jest żadna metoda na ten szpital. Pacjenci, którzy mają pieniądze i którzy chcą płacić za swoje leczenie, nie wybierają placówek takich jak szpital praski, który jest niewyremontowany, zaniedbany i ma taką, a nie inną renomę. I po prostu nie ma tych szpitali komercjalizacja w żaden sposób nie ratuje. Tutaj najlepszym przykładem jest szpital na Solcu, który został sprywatyzowany w 2011, dobrze, niech będzie skomercjalizowany, w 2011 roku i tam przychód z tej komercji to był tylko 1% w skali całego dochodu szpitala, czyli właściwie niezauważalny. Bo no jak ktoś ma pieniądze i chce sobie zrobić coś za pieniądze, to idzie w zupełnie inne miejsca, nie do szpitala na Solcu. Mało tego, ja słyszałam też o takim przypadku, żeby szpital chce się wykazać, że jednak ta komercja jest i na przykład robią w ten sposób, że mają na jakiś zabieg jeszcze pieniądze z Narodowego Funduszu Zdrowia, a proponują pacjentowi, że za komercję będzie powiedzmy szybciej i ten pacjent płaci za ten zabieg komercyjnie po to tylko, żeby wykazywać, że ta komercja jest. Także naprawdę proszę mi wierzyć, w tych szpitalach się nie dzieje dobrze. To nie jest tak, że za dotknięciem różdżki czarodziejskiej, jak jest coś, bo takie jest przekonanie też społeczeństwa, tak, że jak będzie coś skomercjalizowane, no to będzie lepiej zarządzane, że nie będzie długów i tak dalej, i tak dalej.
No tak się mówi, że one są tak, to nie będzie długów. Tak.
To jest nieprawda. Statystyki mówią, że blisko połowa szpitali, które są przekształcone, nadal się zadłużają. I nie jest to jakby żadnym ratunkiem ani dla szpitala, ani dla samorządu, bo samorząd musi i tak później pokryć te straty poprzez podwyższenie kapitału zakładowego. Dla mnie jest to uciekanie od problemu, jakby zostawianie tego problemu. Teraz to już nie nasz problem, nie problem pani prezydent. Szpital ma się utrzymać, bo jest przekształcony.
Czyli w tym momencie jedyną szansą jest prywatyzacja tak naprawdę.
Ja nie mam nic przeciwko prywatyzacji, jak ktoś sobie weźmie kredyt, wybuduje sobie szpital, wyposaży go i zarabia na tym pieniądze. Są ludzie, którzy pieniądze mają i chcą płacić za leczenie. Ale nie szpital, który został wyremontowany, wyposażony za nasze pieniądze, za nasze podatki. No absolutnie nie ma na to zgody.
A jak wygląda sytuacja szpitali dziecięcych w Warszawie?
Absolutnie nie ma na to zgody. No jest bardzo duży brak łóżek pediatrycznych. Praktycznie jedyny SOR dla dzieci to jest szpital na Nikłańskiej. Co prawda nie jest to szpital miejski, jest to szpital wojewódzki. To nie są nasze pieniądze, ale jest to też bardzo duży problem, jeżeli chodzi o pediatrię, szczególnie w takim okresie, kiedy jest nasilenie grypy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeszcze wracając na chwilę do tej komercjalizacji, co to znaczy dla pacjentów, jest to absolutnie, to nie jest naprawdę jakaś obiegowa opinia. Tak się po prostu dzieje. Jest dzielenie pacjentów na tych, którzy mają pieniądze i na tych, którzy nie mają pieniądze. Na przykład w szpitalu na Solcu, zresztą pokazywała to jedna z telewizji, dla tych pacjentów, którzy płacą, są oddzielne sale, które są odmalowane, wyremontowane. Widziała to pani. Natomiast ci, którzy przecież też płacą. Składka zdrowotna to jest też to są też nasze pieniądze. Leżą na salach, które są niewyremontowane, które mają odrapane szafki i łóżka. Zresztą szpital na Solcu potrzebuje około 90 milionów, żeby móc działać nawet w ramach ustawowych. Co prawda te wszystkie zalecenia ustawodawcy są ciągle odwlekane na następne lata, bo szpitale nie mają pieniędzy na to, żeby spełniać te wymogi. Ale mimo wszystko no tak to się dzieje i podejrzewam, że tak samo będzie w Praskim, który ma nowo postawiony cały blok i stare oddziały, których naprawdę można kręcić filmy bez specjalnej zmiany aranżacji. No tak to wygląda.
A jaki pomysł na poprawę sytuacji szpitali ma Prawo i Sprawiedliwość?
Tutaj właściwie trzeba dotknąć przede wszystkim płatnika, czyli Narodowego Funduszu Zdrowia. To, co się dzieje w tej chwili w województwie mazowieckim, jest bardzo duży niedobór pieniędzy, jeżeli chodzi o Narodowy Fundusz Zdrowia, o mazowiecki oddział. Tutaj dyrektorzy szpitala alarmują, że w końcu i tak zostało tam około 250 milionów środków dołożone na Mazowsze, ale i tak brakuje. Wszystkie województwa mają wyższy poziom finansowania. Naprawdę województwo mazowieckie zostało w tym no tutaj bardzo mocno odcięte od pieniędzy i to finansowanie jest po prostu niedostateczne. Źle są wycenione usługi medyczne, szpitale nie mają płacone za nadwykonania, które są no, ratowaniem życia. Muszą iść do sądu, żeby odzyskać pieniądze. Także tutaj właściwie
To trzeba zlikwidować NFZ?
Tak, absolutnie zdecentralizować NFZ. Absolutnie, to jest no, jedna oczywiście z metod. Musi być koordynacja na przykład łóżek szpitalnych, gdzie są wolne łóżka. Tutaj najlepszym przykładem jest Szpital Wolski, gdzie no, musi się bardzo źle dziać, skoro szpital zawiadomił prokuraturę, tak? Karetka wiezie na SOR do szpitala Wolskiego pacjenta, a szpital Wolski nie ma żadnego wolnego miejsca na internie czy na innych oddziałach. Więc tutaj brakuje koordynacji. Tutaj akurat nie potrzeba ustawy i nie potrzeba Narodowego Funduszu Zdrowia. Tutaj wystarczyłoby, żeby zarządcy miasta, żeby pani prezydent pomyślała i skoordynowała wolne łóżka szpitalne. No, w dobie internetu i naprawdę można bardzo szybko sprawdzić, gdzie jakie łóżko jest wolne. Tego brakuje, takich działań, jeżeli chodzi o politykę zdrowotną w mieście, absolutnie nie ma żadnych.
A jak wygląda sytuacja budowy Szpitala Południowego?
No to jest bardzo ciekawy temat, bo Szpital Południowy ma już bardzo długą historię, mimo tego, że w ogóle nie powstał. Była to sztandarowa inwestycja w programie wyborczym pani prezydent Hanny Gronkiewicz-Waltz w 2006 roku. Szpital miał już działać w 2011 roku, tymczasem mamy rok 2013 i na dobrą sprawę nie wiemy, gdzie on ma powstać. Centrum Onkologii, w pobliżu którego miał powstać Szpital Południowy, absolutnie nie zgadza się na tą lokalizację, ponieważ Centrum Onkologii się chce rozbudowywać i bardzo dobrze, bo łóżek onkologicznych brakuje. Mało tego, na tej sesji budżetowej 13 grudnia 2012 roku głosami radnych Platformy Obywatelskiej inwestycja została przesunięta na lata 2015-2017. Także i to nawet zaczyna być temat śmieszny, gdyby nie to, że trwa to 7 lat, że wydane zostało na to 3 miliony złotych i dotyczy zdrowia i życia mieszkańców Warszawy. A pani prezydent dalej myśli i się zastanawia, gdzie wybudować szpital. No kuriozalna sytuacja.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę.